Witam serdecznie, Bogusław Szedny z tej strony i zapraszam na minutkę z Bogusławem, gdzie przez około sześćdziesiąt sekund chciałbym się podzielić moimi spostrzeżeniami, doświadczeniami, być może sugestiami w zakresie podążania naszą, naszych, za naszymi pasjami. Co tak naprawdę robimy w życiu, to jedno. Często wykonujemy prace, które nie sprawiają nam frajdy, ani czasem ich nie lubimy. A chciałbym zachęcić, żeby może zatrzymać się w życiu, spojrzeć na wszystko z szerszej perspektywy, poczuć w sobie, co tak naprawdę lubię robić, to, co kocham robić, to, co sprawia mi frajdę i być może zacząć to robić. Zacząć to robić jako zawód, jako pasja i jestem przekonany, że jeżeli robimy to, co nam sprawia frajdę w życiu, to jest możliwość, żeby na tym zarabiać, żeby się z tego utrzymać i z tego żyć. Wystarczy trochę odwagi, otwartości i ja gwarantuję, że wszystko będzie wspaniale. Czego Wam wszystkim życzę. Pozdrawiam i zapraszam na kolejny odcinek Minutka z Bogusławem. Dziękuję za uwagę. Ciao.